Hej, witam Was serdecznie. Dzisiejszy odcinek będzie denkiem kosmetycznym. Będzie to już denko styczniowe. Mój koszyk w tym miesiącu się prawie cały zapełni. Mam wiele kosmetyków do pokazania, także już nie będę przedłużała i zaczynam. Oczywiście wyciągam wszystko losowo. Na pierwszy rzut idzie Isana olej, nie olejek, jest to peeling olejowo-cukrowy do ciała. Ta Isana jest, ten peeling z Isany jest niedrogi, jest bardzo dobry. On chyba około 3 euro mi się wydaje kosztował. Bardzo dobry, świetnie peelingował skórę, przez ten olej skóra była świetnie nawilżona. Do tego peelingu na pewno też również z pewnością powrócę i miał bardzo ładny taki słodkowo-waniliowy zapach, więc to serdecznie polecam. Kolejna rzecz jest to nie peeling, jest to żel pod prysznic taki olejowy, firma Bernengen. Jest to firma, która jest dostępna w DM-ie czy w Rossmannie. Jest to taki pod prysznic żel, natomiast z zawartością oleju. Miał bardzo ładny zapach, taki kwiatowy. Tak, taki kwiatowy, bardzo ładny, ale nie duszący. Bardzo ładny był ten zapach. Natomiast on był dosyć spory, miał 400 ml. Natomiast dla mnie takie duże pojemności są nieszczególnie zalecane, ponieważ ja się szybko zapachem nudzę. Natomiast, ale sam żel jest cudowny, do niego tak raz w roku wraca, właśnie przez to wielkie opakowanie, ale jest bardzo dobrym żelem pod prysznic, naprawdę. Więc to polecam. Cena tak mi się wydaje około 3 euro, może 2,5 euro kosztuje. Nie jestem już teraz tego pewna, bo już to dawno kupowałam. Z tej samej firmy dzisiaj mam do pokazania jeszcze balsam do ciała. A jest to taki lekki balsam do ciała. Również ta sama firma, to jest dostępne również Rossmann i DM. To był taki balsam właśnie szybko wchłaniający się, coś fajnego na lato. Nie wiem, czy do tego jeszcze wrócę, ponieważ ten zapach mi tak średnio podpasował. Ale natomiast jeszcze z tej samej serii wypróbuję balsam, który był o zapachu właśnie tego żelu, ponieważ jeszcze jest na półce taka właśnie wersja balsamu o tym zapachu i tamten balsam mi się wydaje, że jest bardziej treściwy, ale go w przyszłości również z chęcią wypróbuję. Natomiast ten tak myślę, że chyba raczej nie, bo myślę, że balsamy Balea są zapachowo po prostu lepiej wychodzą i również świetnie nawilżają. Kolejnym żel, tu kolejny jeszcze żel pod prysznic, to jest to Fala Fa Jogurt. Bardzo fajny żel pod prysznic, ja już go polecam kilkukrotnie. On ma taki zapach właśnie taki dosyć świeży, natomiast on jest taki kremowy i go się super używa. On w promocji około euro można kupić. Nawet czasami jest taka promocja, że 3 można kupić za 2,5 euro. Więc tak to jak właśnie jak jest na promocji, to kupuję sobie właśnie zapas, bo bardzo lubię ten żel pod prysznic, ja do niego wracam regularnie już od kilku lat. Kolejna rzecz, którą mam do pokazania, taki mały, taki bubel trochę. Jest to Balea Glow Toner z witaminą C i pantenolem.
Ten tonik tak troszeczkę okazał się bublem, ponieważ ja nie widziałam jakiejś szczególnego działania tego toniku. Po prostu działa jak każdy inny tonik, natomiast on jest dosyć drogi, mi się wydaje, bo on kosztuje około 4 euro za 100 ml, więc ta cena jest troszeczkę taka, no to są tańsze toniki w tej cenie, które mogą być i większe, więc ja do tego nie wrócę. Natomiast co chciałam jeszcze powiedzieć, tutaj taki bardzo również był problematyczny było to opakowanie, ponieważ zakrętka jest to taki gruby plastik i to czasami po prostu się ciężko zakręcało i odkręcało, więc jeszcze to opakowanie dodatkowo mnie bardzo zniechęciło, więc ja do tego więcej już nie wrócę. Kolejna rzecz, tutaj mam szampon do włosów Fructis. Jest to taki z olejami Garnier. Ja lubię szampony do włosów z Garniera. Raz na jakiś czas kupuję. Lubię również z Balea szampony. Po prostu patrzę, co jest akurat na promocji albo co mi się skończyło, ale akurat do tego nie mam nic do zarzucenia, więc ten akurat mogę polecić. To jest do włosów akurat chyba mi się wydaje suchy, bo to jest z olejami. No tak, to będzie do takich suchych włosów. Tu kolejna rzecz, tym razem będzie mój hit. Balea Ultra Sensitive serum do twarzy. Jest to serum, które jest przeznaczone dla skór wrażliwych, normalnych, suchych, przesuszonych. Bardzo dobre serum, bez zapachu, które świetnie nawilża skórę. Ja to używam właśnie w okresie jesienno-zimowym. Zawsze do tego wracam. Albo do tego serum z Isany, również z tej serii Med. Obydwa są bardzo dobre, to mogę serdecznie polecić. Cena to jest około 5 euro, więc niedrogo mi się wydaje. Tu kolejny produkt jest to dezodorant. To nie będzie antyperspirant, ponieważ nie ma soli aluminium. Jest to Dove Cynk Complex, taki zapach lawendowy. Bardzo fajny był ten produkt. Ja potem rzeczywiście się nie pociłam. Ja go kupiłam go jakoś na promocji za 2,5 euro. Natomiast ja widziałam również te dezodoranty w sklepie Action i tam były niedrogie, tam były różne zapachy, więc tak w sumie chciałam była wziąć jeszcze jedno coś na próbę, ale w sumie nie wzięłam. No ale może gdzieś w przyszłości mi się uda. Do tego bym chętnie wróciła, więc to mogę polecić. Tu mam kolejną rzecz do twarzy. Jest to Immortella, taki krem na noc. To kupiłam w DM-ie, ale w Chorwacji. Bardzo dobra firma, fajne składy, świetnie działa na skórę, taki zapach trochę ziołowy. Natomiast dużo kosmetyków właśnie z Chorwacji ma taki zapach lekko ziołowy. Natomiast ten krem był takim typowym tłuściochem, ponieważ na początku jego formuła jest dosyć lekka, natomiast jak nałożyłam na twarz, on taki robił się olejowy, na pewno dużo składu, miał dużo oleju w składzie, natomiast skóra po nim była świetnie nawilżona, ale tylko to jest do stosowania właśnie jesień, zima, bo na wiosnę czy lato sobie tego nie wyobrażam, bo to po prostu byłoby za tłuste. No i do skór normalnych, suchych, przesuszonych jak najbardziej to polecam. I tam z tej firmy w DM-ie w Chorwacji widziałam wiele produktów, więc to jest godne uwagi.
Kolejna rzecz to mój ulubiony balea olejek do oczyszczania twarzy. Ja kupuję ten albo z Rossmanna, tak naprzemiennie po prostu gdzie jestem. Obydwa są bardzo dobre, świetnie oczyszczają skórę właśnie z tego pierwszego właśnie, ja używam to w pierwszym etapie oczyszczania, potem zawsze używam żelu dodatkowo. Tak czy siak, bardzo dobry produkt, do niego wracam regularnie, to polecam. Tu mam kolejny produkt, to jest do ciała, to jest oliwka Mama's Baby Cream, to jest z Rossmanna, taka seria dla mam w ciąży czy mam karmiących. Ten olejek kosztuje około 2,5-3 euro, on nie jest najtańszy, natomiast on jest dosyć gęsty, ma bardzo ładny zapach, świetnie nawilża skórę. No oczywiście może być stosowany dla kobiet, które nie są w ciąży, ani nie dla karmiących. Ja do niego często wracam, bardzo go lubię. Skład również bardzo dobry. Kolejny produkt mam również z Balea Ultra Sensitive. Wykończyłam krem na dzień z 7% mocznika. Bardzo dobry krem, ja już o nim wielokrotnie mówiłam. Super jest, super skórę nawilża, chroni przed mrozami, w tym okresie właśnie jesienno-zimowym, więc to polecam serdecznie. Tam jest wiele różnych rodzajów na półce, więc każdy coś dla siebie ciekawego znajdzie. Kolejny produkt, mam kolejne serum do twarzy. No ten miesiąc taki był dosyć intensywny, jeśli chodzi o zużywanie kosmetyków, widzę. Jest to firma No Cosmetics, serum z witaminą C. Bardzo dobre serum, to serdecznie polecam. W ogóle ta firma No Cosmetics ma bardzo fajne kosmetyki. Ja używam wielu produktów z tej firmy i oni cały czas poszerzają asortyment. To jest w takim pudełeczku, to kosztuje około 15-16 euro. Bardzo dobry produkt, serdecznie to polecam. Dostępny w DM-ie czy w Rossmannie. Ale w Rossmannie nie ma chyba aż takiego asortymentu, mi się wydaje, jak w DM-ie. Ale super jest ten produkt i na pewno do tej witaminy C, czy do tego retinolu już z tej firmy wrócę na pewno w przyszłym roku. To znaczy w tym roku, ale pod koniec tego roku. Dalej chodzi o pielęgnację twarzy. Tutaj zużyłam maseczkę z witaminą C z Biedronki. To jest takie podwójne opakowanie, 2 zł, kosztuje bardzo niedrogie. Bardzo fajny skład, ja to zostawiam na noc jako taką maskę i rano dopiero zmywam. Do tego się świetnie sprawdza, super kosmetyk, to serdecznie polecam. No 2 zł to jest naprawdę bardzo niska cena, więc to mogę polecić. Tu mam kolejną maskę, znaczy taką połówkę maski. Jest to maska z Rossmanna z miodem. Natomiast ta maska jako nałożenie na twarz bez mycia się nie nadaje, bo jest zbyt gęsta. Myślę, że zapchałaby nawet moją skórę taką dosyć suchą. Do zmywania jak najbardziej, natomiast ja zużyłam to w inny sposób, jako maskę na stopy, ponieważ to bardzo ładnie pachnie, te stopy świetnie nawilżało, więc w ten sposób będę tej maski używała. Bo mam jeszcze jedno takie opakowanie super w ten sposób, natomiast na twarz tego nie będę więcej używała, bo była dla mnie taka właśnie zbyt gęsta, a ja często lubię zostawić sobie maskę na noc.
Ale do stóp jak najbardziej. Kolejna maska tutaj do twarzy, jest to również maska, to jest Eveline Cosmetics z kolagenem. Natomiast z tej maseczki byłam tak średnio zadowolona, ponieważ to też już było do zmycia. Natomiast jakoś tak mnie nie ujęła ta maseczka. Natomiast z tej firmy Eveline Cosmetics, z tej właśnie terapii profesjonalnej, polecam tą fioletową z retinolem. Tamta jest rewelacyjna, zostawiam na noc, nie zmywam, dopiero rano to zmywam. Super jest tamta. Do tej raczej myślę, że już więcej nie wrócę. Kolejna rzecz do demakijażu. No tak, jest to taki olejek do demakijażu oczu. Jest to z Netto, firma Zihara, nie wiem, jak to się czyta. Bardzo dobry olejek do zmywania oczu. Ja to jest akurat, czy to taki płyn z olejkiem, bo już jest wersja bez olejku. Bardzo dobry produkt, fajnie oczyszcza makijaż właśnie z oczu, nie uczula, nie podrażnia, tani, to kupuję regularnie, tego będę dalej wracała. Kolejny produkt z takiej pielęgnacji, to tu jeszcze mam krem do stóp. No taka bym powiedziała, że bardziej maść. To jest akurat z Today, jest to z marketu Penny. Ten market jest właśnie, nie wiem czy dość popularny. Bardzo fajna ta była maska, fajny zapach, taki świeży, świetnie nawilżało skórę stóp i to było z mocznikiem, 25%. Bardzo fajny produkt, dlatego na pewno jakiś czas ponownie wrócę. Aha, jeszcze tu mam taki mały szampon Batiste. To było jakieś kupione do po prostu jak lecieliśmy samolotem, żebym nie musiała dużego brać opakowania. No wiecie, to się trochę tak nie opłaca kupić, bo to kosztowało około 2 euro, a to takie małe opakowanie, a więc no następnym razem po prostu kupię taką małe opakowanie, takie właśnie podróżne, ale coś tańszego, pewnie z Isany czy coś takiego, bo to się nie opłaca całkowicie, ale sam produkt jest bardzo dobry. Tu mam trochę kolorówki, więc tak, Essence, zużyłam swój taki krem BB do twarzy, jest to wersja 20, kolor medium 20. Bardzo fajny produkt do twarzy, ten krem raczej zachował się, raczej bym powiedziała podkład, natomiast tego już nie widziałam w sklepie. Oni to wycofali, nie wiem dlaczego, bo to fajnie się sprawdzało. Jeszcze mam z tego taką serię, chyba mi się zdaje jeszcze Light, ale tam już też jest właśnie w użyciu i pewnie zaraz to niedługo wykończę. Bardzo fajny produkt, nie wiem czemu to wycofali, ale tego już więcej nie ma. Jakbyście gdzieś to zauważyły, gdzieś tam czy na Amazonie czy coś, no to warto to kupić. Super był, on fajnie krył, mimo że miał lekką formułę, był niedrogi. No nie wiem, ale po prostu już go więcej nie ma. Mam dwa tusze do rzęs, więc tak, pierwszy to będzie Maybelline Great Lash. Taki zwykły, standardowy, to chyba był jeden z pierwszych z Maybelline, natomiast ja to kupiłam, ponieważ to było w takim zestawie z małą pomadką plus lakierem. Pomadka dla mnie się nie sprawdzi, bo jest za bardzo kryjąca, sucha. Tusz jak najbardziej na moje takie, wiecie, ja mam takie słabe te rzęsy. Jako pierwsza właśnie No pierwsze zużycie to jakby jak najbardziej, natomiast jako taki główny tusz to nie, na to musiałam używać taki jeszcze bardziej pogrubiający tusz. No tak pewnie gdybym miała kupić go ponownie, pewnie go jeszcze już pewnie nie kupiła, ale mam jeszcze jeden w użyciu, ponieważ kupiłam sobie dwa takie zestawy z dwoma różnymi pomadkami po prostu. No więc ogólnie jako tusz to tego nie polecę, no mam teraz, to go zużyję, ale tego więcej po prostu nie kupię. Tu jeszcze mam taki tusz, to było z Biedronki Bell No Limit i to był taki tusz pogrubiający. Natomiast no jakoś tam se radził, ale jakoś tak mnie specjalnie nie zauroczył. To była taka dziwna, taka szczoteczka, taka wykręcona trochę. No na moje rzęsy no był słaby, no ale mówiłam, mam takie rzęsy dosyć takie cienkie, no dosyć, no troszeczkę dłuższe, ale dosyć takie cienkie i nie mam po prostu ich za dużo. Więc dla mnie tak średnio, wolę te tusze Essence, są też niedrogie, a też fajnie działają. Tu mam dalej taki żel do brwi, już mi się pościrało, Rival de Loop. To był taki żel do brwi, że po prostu te brwi trzymały się w jednym miejscu po użyciu kredki do brwi. Bardzo fajny produkt, ja to mam ponownie w użyciu, to jest niedrogie, chyba 2,5 euro czy coś takiego. Bardzo fajny produkt, chodzi o żel do brwi. Ja kupuję go regularnie, więc to mogę polecić. Tu mam dalej jeszcze z kolorówki dwie kredki do brwi z Catrice. No właśnie w tym miesiącu użyłam dwie kredki z Catrice, jestem z tego trochę niezadowolona, ponieważ te kredki kosztują 3 euro za sztukę. Są takie precyzyjne, one ogólnie bardzo fajne są, można każdy włos wyrysować i tak dalej. Natomiast oni chyba zmienili formułę w tych kredkach, ponieważ ona mi się tutaj już złamała jedna i druga przy końcówce. No tego jeszcze miałam, myślę, jakiś tydzień zużycia, no ale się połamało i już nie mogłam tego była więcej rzucić, bo to wypadło i no i koniec. Więc no szukam jakiegoś zastępcy, ponieważ troszkę tańszego może, no bo to mówię, taka kredka to dosyć drogo wychodzi, jak to dwie kredki w ciągu miesiąca to 6 euro, ale ogólnie sama jest super, bo można każdy włos wyrysować, nie za mocno, tak akurat idealnie według mnie. I tam są różne odcienie, ale ogólnie tą kredkę zawsze lubiłam. Zobaczymy, mam teraz trzecią w użyciu, czy tamta się nie będzie łamała, po prostu może jakaś była produkcja po prostu słabsza, czy jakaś gorsza, no nie wiem, ale będę używała dalej i zobaczę, jak będą się kolejne sprawdzały. I tutaj wiecie co, jeszcze mam taką pastę do zębów, Sensodynę. Pokazuję, ponieważ nie każda pasta do zębów wrażliwych będzie dobra, natomiast ta była jak najbardziej dobra, mogę to polecić. Nie była za intensywna, taka niebieska Sensodyne Sensitive Extra Fresh. Tak, to mogę polecić. Więc tak, to denko już widzę po czasie, że było bardzo dużo, bardzo długie, zużyłam wiele produktów. Dajcie znać, czy znacie któryś z tych produktów, czy również Wam się, czy u Was również się sprawdził, czy się nie sprawdził. Dziękuję serdecznie za wszelkie komentarze i widzimy się następnym razem. Pa!